Cześć Panno, zapraszam Cię na odczyt od piętnastego do trzydziestego pierwszego grudnia. Zobaczmy, jakie wskazówki mają dla Ciebie karty anielskie, Twoi przewodnicy, Twoja dusza. Jest to odczyt generalny, więc nie z każdym musi lub będzie rezonować, także wybierzcie sobie to, co z Wami rezonuje najbardziej i oczywiście po spersonalizowany odczyt zapraszam bezpośrednio do siebie. Um, okej, okej. Um, więc Teresa przychodzi, jakby ta energia, która jest przy Tobie, Teresa mówi o tym, iż um, możesz, um, możesz w tym czasie być bardziej zmęczona, czy nawet bym powiedziała bardziej podrażniona, um, tudzież podrażniony. Jest to czas okołoświąteczny, przedświąteczny. Um, z tego powodu również może być potencjalnie więcej napięć, więcej spięć. Um, um, kochani, wiemy, um, um, że wiecie, um, te piękne święta to czasem wyglądają w filmach tak, tak? Um, a żeby usiąść do tego stołu, czasem bywa trudniej. Trzeba pokonywać um, różne, różne emocje. Um, ale jeśli możesz, zaopiekuj się sobą, panno, bo tak jakbyś rozdawała, czy rozdawał tą energię innym ludziom. A więc może to być związane z tym czasem okołoświątecznym, a, że a może a, mm, część rodziny, ktoś może oczekiwać, że zrobisz te święta w swoim domu, tak jak zawsze. I trzeba się naszykować, i napracować, i nasprzątać. A, a może zaproponujesz, że może tym razem gdzieś indziej, u kogoś. A, a może wyjdźcie do restauracji, jeśli jest taka możliwość. Um, jakby cokolwiek wybierzesz, zadbaj o siebie, za ten czas dla siebie, bo ty nie musisz każdemu um, sprawiać przyjemności, być dla innych i oddawać i, rozdawia, i rozdawać swoją energię nieustająco. Bo wiecie, jeśli nie masz granic, postawionych jakichś granic, to oczywiście, że ludzie będą chcieli czerpać od ciebie. Przyjedź, zrób, a może jeszcze przyjedź do domu i, i ogarnij komuś, tak? Um, to też wiecie, musicie zobaczyć, czy zobaczcie sobie, Na ile też chcecie dawać, tak? Albo dlaczego też dajecie tyle. Tylko w momencie, kiedy zakładając masz te sto procent, a rozdajesz po dwadzieścia procent innym osobom, a mając takich osób na przykład trzy albo cztery, to zobaczcie to, ile Wam zostaje tej energii. Może dwadzieścia, może trzydzieści procent? Także możesz być pod koniec tego roku już ogromnie zmęczona, ogromnie zmęczony, albo nawet właśnie rozdrażniony, bo może w tej mm, nie do końca umiejętności stawiania granic, a wiesz, czasem wybucha się, zamiast powiedzieć nie, nie mam siły, tego nie zrobię, albo nie u mnie w tym roku. Bardzo chętnie przyjdę do ciebie. Tak? Um, więc czy to będzie masaż, czy to będzie spacer, czy to będzie a cokolwiek by to nie było, kochani. Nawet takie usiądnięcie z książką, takie pobycie z własnymi myślami, z własnym sercem. Jak ty czujesz i gdzie ty chcesz być i jak chcesz, żeby było wokoło ciebie. Jest to ogromnie ważne, bo mam wrażenie, a te-, też czuję, że no właśnie ta karta jest nie bez powodu, że, że może jeszcze z tą miotełką w czterech literach próbujesz ogarnąć wszystko inne. Nie tylko siebie, nie tylko własny dom, ale jeszcze wszystkich innych dookoła, bo tak panny mają. Więc może tutaj tym razem powiedz nie. Ale wiesz, to od ciebie zależy, co ty zrobisz, prawda? A, bo tylko ty możesz zmienić sytuację u siebie i wokoło siebie. I teraz mamy Serena, która jest potencjalną blokadą i mówię, zobacz, jak to jest u ciebie. A powiedziałabym, że może być tak, um, dla części z Was, że tutaj może być jakaś blokada finansowa. Okay. I ja już Wam powiem dlaczego. Um, dlatego, iż nie dajecie sobie. Ok? Rozdajecie tą energię e, wszystkim innym, a nie myślicie o sobie. A pieniądze do kogo idą? Do tej osoby, która dba również o siebie, która ma przepływ energii, ok? Która nie rozdaje czy nie roztrwania nieustająco. Um, ja rozumiem, że to próbujesz robić jakby z dobrego serca, ale jest to pewien schemat, który został tobie wkodowany, ok? Um, więc zobacz, jak to jest u ciebie.
Um, I może być tak, że właśnie tutaj um, Twoja sytuacja finansowa, jeśli nie w tym miesiącu, to przez jakiś czas jest trudniejsza. Um, I w momencie, kiedy zauważysz siebie um, i będziesz czuły i czuła dla siebie, że ja jestem ważny, ja jestem ważna i ja jestem na pierwszym miejscu, to nie jest egoizm. To jest właśnie ta ważność. Ja jestem ważny, ja jestem ważna. To ta sytuacja finansowa zacznie się zmieniać. Tylko żeby ona zaczęła się zmieniać, to ty, um, jakby tu jest potrzeba przeprogramowania tego, co myślisz na swój temat. Kochani, zapraszam do sesji indywidualnych i możemy podjąć temat, tak? Możemy podjąć współpracę. Kolejna karta jest Serafina i to jest jakby przesłanie od, um, przesłanie od tego odczytu, od Twoich przewodników i duszy. Um, I mówi o tym, jestem aniołem rodziny. Um, I jakaś zmiana będzie zadziewać się, czy pojawiać się w, wokoło Ciebie. A czy na przykład dostaniesz informację o a, powiększeniu się rodziny typu potencjalnie, tak, któreś z Twoich dzieci um, oznajmi, że spodziewają się dziecka, a typu Twój wnuk czy wnuczka, um, albo jeśli Ty um, właśnie planujesz rodzinę, może dowiesz, albo nie planujesz, tak? Może dowiesz się, że Ty, Twój partner um, spodziewacie się dziecka, um, albo ktoś z Waszego najbliższego kręgu spodziewa się dziecka. Może też um, poczujesz, że jest to czas na um, powiększenia rodziny w formie o czteronoga, więc może tutaj potencjalnie być kupno zwierzaka, mniejszego, większego, tutaj jakby nie ma znaczenia. Ale też, wiecie, to jest czas, ten przekaz jest na czas ten świąteczny, więc tutaj też może być sytuacja, gdzie dowiadujesz się, kto jest twoją rodziną, komu albo z kim tobie jest bliżej, lepiej, łatwiej. A, bo kochani, rodzina to niekoniecznie tylko i wyłącznie więzy krwi. To osoby, które chcą z nami spędzać czas i mają czas dla nas.
To może być ktoś, kogo poznałeś, poznałaś miesiąc temu, a zaczyna uważać cię jak przybraną siostrę, albo brata, albo babcię, albo dziadka. To wszystko zależy, na co jesteś otwarty i otwarta. Ale to też jakby jest zaproszenie do spotykań rodzinnych, tak? Aczkolwiek, kochani, wiecie, em, przy tym czasie okołoświątecznym, świątecznym, nie każda rodzina, czy nie z każdą rodziną jest nam komfortowo, jest nam dobrze. Um, więc może tutaj trzeba um, spojrzeć bardziej przychylnie na te osoby, które są w innych sytuacjach aniżeli ty. Nie każdy jest w komfortowej sytuacji, nie każdy żyje blisko z rodziną. A tutaj jest jakby, mówię, karta rodziny, więc twoje grono rodzinne będzie się powiększać. A to ty zapraszasz do tej rodziny swoich bliskich i możesz potencjalnie nazwać ich własną rodziną. I mamy jakby prawdopodobieństwo, co idąc jakby z każdą kartą, z każdym przesłaniem, prawdopodobieństwo, co jakby z czym będziesz kończyć, czy w jakich energiach będziesz um, kończyć, um, kończyć rok. Co nie znaczy, że e, jakby ta karta musi tylko i wyłącznie pojawić się przy końcu grudnia, powiedziałabym um, na przestrzeni kilku miesięcy. A więc tutaj mamy Celestę i mówi o tym, w momencie, kiedy właśnie będziesz brać do siebie a, i będziesz pracować a, z tymi przesłaniami, um, potencjalnie możesz być w sytuacji, gdzie poczujesz, że to miejsce, w którym jesteś, nie służy tobie. Mówię o miejscu zamieszkania. Może poczujesz, że mm, czujesz się niekomfortowo z tymi ludźmi, z którymi mieszkasz, jeśli mieszkasz z innymi ludźmi i poczujesz, potrzebuję zamieszkać sam, zamieszkać sama. A może mieszkasz sam, sama i będziesz w sytuacji czy w pozycji, gdzie zaprosisz kogoś do mieszkania z tobą. Czy to będzie scalenie związku z chłopaka, dziewczyny na, na związek bardziej partnerski.
i, i scalicie go mieszkaniem razem, tak? Wejście na inny etap. Może również być tak, że um, możesz zmienić miejsce, miejsce pracy, czy um, jakby myślisz o tym, że tam, gdzie jesteś, może jesteś niedoceniany, niedoceniana, może czujesz jakiś zastój, może nie, nie możesz się rozwijać tak, jakbyś chciał, chciała, może pracujesz zbyt dużo i potrzebujesz pracować mniej, albo na innym, na innym stanowisku. Jakby tutaj dla każdego z Was może to znaczyć troszkę coś innego, bo każdy z Was ma inne e, doświadczenia, inne życie, tak? Więc mówię, tutaj kilka wariantów może się pojawiać, także bądźcie um, otwarci na to. Może ktoś Wam zaproponuje jakąś pracę, a może będziesz chciał, chciała przejść na swoje, um, typu na pracę dla siebie. Um, Jest to, jest to intrygujący czas, pełen emocji, pełen ekscytacji. To jest właśnie czas na otwieranie się na nowe możliwości, na innych ludzi. Bo w momencie, kiedy potencjalnie zmieniasz miejsce pracy czy stanowisko, poznajesz nowe osoby, to już są troszkę inne wibracje. Um, I tutaj otwierasz się na rodzinę, na tą bliską, na tą z krwi, na tą niekoniecznie z krwi, ale możesz i będziesz ją nazywać własną rodziną, tak? Um, ale też dawaj sobie czas. Dawaj czas na takie zagłębienie się w siebie, czego ty potrzebujesz, jak chcesz, jak chcesz żyć, z jakimi emocjami albo bez jakich emocji. I w momencie, kiedy będziesz iść za tymi przesłaniami, to i otworzysz się na przepływ pieniądza. A możliwe właśnie, że tutaj jest jakiś brak, jest jakiś zastój. Możliwe, że jest to związane z tym, że nie, nie, nie ufasz sobie albo nie myślisz o sobie, że ty możesz. Ty możesz poprosić o coś lepszego. Wyrażaj. Chcesz podwyżki, potrzebujesz zmiany miejsca pracy albo potrzebujesz wystarczającej ilości pieniędzy i więcej, by móc się przeprowadzić czy wyprowadzić z tego miejsca, w którym jesteś. Może po prostu nawet do większego mieszkania. Tutaj nie musi to znaczyć, że um, um, związek będzie się rozpadał, um, tudzież będziesz wchodzić w bardziej taki um, zespolony związek, tak?
Nie, może potrzebujesz, bo na przykład masz dwójkę, trójkę dzieci i potrzebujesz większego mieszkania. Albo jesteś sam, sama i potrzebujesz większego mieszkania dla siebie i na przykład dla swojego biznesu. Wiecie, tutaj jest ogrom możliwości. I ufam, że z tego przekazu znajdziecie coś dla siebie. Jest to zaproszenie do wejrzenia w siebie, jak ty chcesz, jak ty potrzebujesz. I tylko ty masz tą możliwość sprawczą. Nikt nie podejmie tej decyzji za ciebie i tylko ty możesz właśnie to zmienić. Tak, jak chcesz, tak jak potrzebujesz. I z tym, kochani, dziękuję Wam bardzo. Zapraszam na piątkowe spotkania w grudniu o godzinie szóstej wieczorem. W styczniu jeszcze nie, jeszcze nie wiem. A możliwe, że zostawię piątki, możliwe, że zmienię na jakiś inny dzień tygodnia. A tymczasem życzę Wam dobrych, spokojnych, ciepłych świąt. Trzymajcie się i usłyszymy się następnym razem. Pa!